SSOM realizuje projekty bardzo ważne z punktu widzenia mieszkańców, które również z punktu widzenia ministerstwa są doceniane. Projekty na przykład transportu publicznego, które łączą miasto Rdzeń z miastami okolicznymi, wpływają na rozwój całego regionu, wpływają na rozwój stowarzyszenia, na rozwój gmin, które są. Powodują poprawę środowiska, zmniejszenie zanieczyszczenia, zmniejszenie tłoku, zmniejszenie korków. Wpływają pozytywnie na rozwój. Ludzie mają pracę, dojeżdżają do niej studenci, uczniowie, dzieci. Każdy może korzystać z transportu publicznego. Dla nas z Ministerstwa Funduszy bardzo ważne są projekty dopasowane do potrzeby regionu. Projekty, które my w Warszawie nie widzimy tak dobrze, jak widzą je Państwo na miejscu. Dlatego odpowiednie zarządzanie pakietem inwestycji przez chociażby stowarzyszenie jest dla nas doskonałym wyborem i gwarantuje, że będą realizowane u Państwa najlepsze dla Państwa projekty.